Witam w kolejnym odcinku Wideolaba. Dziś sprawdzimy, co Dell ma do pokazania w ramach swej serii Latitude. A jest na co popatrzeć, bo nowe dellowskie biznesówki zamknięto w obudowach typu Ultrabook. Zapraszam. Dell Latitude to seria znana i uznana i nie jest tak bezpodstawnie. Jej sukces Dell wypracował dzięki przestrzeganiu sprawdzonych reguł tworzenia laptopa. Solidna obudowa, mocne podzespoły, dobra ergonomia, przyzwoita matryca. I tak co roku z poprawką na nowe procesory. Nic więc dziwnego, że Latitude zyskały odpowiednią renomę w środowisku biznesowym i można im wybaczyć typowo amerykańską manierę nieco przesadzonej ceny. Dziś zobaczymy dwa nowe modele tej serii, a konkretnie Latitude E siedemdziesiąt dwa czterdzieści oraz E siedemdziesiąt cztery czterdzieści. Główna różnica między siedemdziesiątką dwójką a siedemdziesiątką czwórką kryje się w wielkości ekranu. Pierwsza ma dwanaście i pół cala, druga czternaście cali. Oba przyciągają uwagę nie tylko stylową, ale bardzo solidną obudową typu trimetal. To dobrze, że mimo kuracji odchudzającej jakość wykonania nadal trzyma bardzo wysoki poziom. Głównym materiałem obudowy jest aluminium, które tu i ówdzie wzmocniono włóknem węglowym. Szczotkowany i anodyzowany metal znajdziemy na zewnątrz, co pomaga chronić notebooka przed zarysowaniami, natomiast w środku pokryto go przyjemnym w dotyku gumowatym tworzywem. Najważniejszym narzędziem pracy jest klawiatura. Nieraz już wspominaliśmy, że w ultrapłaskich notebookach bywa z nią różnie. Na szczęście Dell nie poszedł na łatwiznę i zrobił co mógł, aby znana z dużych Latitude'ów klawiatura trafiła do odchudzonego środowiska. I ów manewr możemy uznać za udany. Klawiaturę tworzą duże płytki stykające się podstawami. Cechuje jej nieźle zaakcentowany i sprężysty skok, co dobrze wróży dłuższym sesjom pisania. Całość jest podświetlana białymi ledami, więc wygoda pracy nie spadnie nawet przy podłym oświetleniu. Projektanci, co się chwali, odpuścili sobie touchpadową rewolucję, która integruje przyciski z płytką gładzika. Tu mamy klasyczny, przyjemny w obsłudze gładzik oraz dwa duże przyciski. W Dellu siedemdziesiąt cztery czterdzieści znajdziemy nawet trackpointa, czy raczej tracksticka, bo takowa nazwa obowiązuje u tego producenta. Wystarczy spojrzeć na rozmieszczenie portów, aby upewnić się, że mamy do czynienia ze sprzętem klasy biznes. Najczęściej używane gniazda trafiły na tył, zupełnie jakbyśmy mieli do czynienia z masywną stacją roboczą, a nie sprzętem ultramobilnym. Projektanci nie zapomnieli nawet o klasycznym porcie stacji dokującej, a część z dostępnych konfiguracji korzysta również z łączności WiGig, pozwalającej bezprzewodowo łączyć się z najróżniejszymi urządzeniami zewnętrznymi, w tym również z bezprzewodową stacją dokującą. Do wyboru mamy kilka rodzajów matryc, więc usatysfakcjonowani będą zarówno entuzjaści dotykowego Windows osiem, jak i użytkownicy oczekujący zwykłego matowego ekranu. Matowe H D czy dotykowe Full H D, wszystko zależy od naszych potrzeb.
A co w środku? Wedle życzenia intelowskie i trójki, i piątki lub i siódemki oraz do szesnastu gigabajtów ramu. Co prawda tylko zintegrowany układ graficzny, ale nie jest to sprzęt dla graczy, więc może i lepiej. Brak drugiej grafiki oznacza mniejsze zużycie energii, czyli dłuższy czas pracy na baterii oraz lepszą kulturę pracy. Dell siedemdziesiąt dwa czterdzieści nie ma nawet zatoki na dysk dwa i pół cala, lecz S S D K w wersji mSATA A siedemdziesiąt cztery czterdzieści fabrycznie wyposażony jest w dysk talerzowy o pojemności pięciuset gigabajtów. W tym przypadku warto rozważyć dopieszczenie go dyskiem S S D. Musimy jednak wziąć pod uwagę, że mogą do niego trafić dyski o grubości pięciu milimetrów, co nieco utrudni sprawę. Smukła obudowa przy jednoczesnym zachowaniu możliwości wyjęcia baterii odbiła się niestety na pojemności akumulatora. trzydzieści cztery watogodziny to nie jest zawrotna pojemność, więc i czas pracy nie powala długością. Dramatu co prawda nie ma i na wyjazdowym spotkaniu służbowym poradzimy sobie bez ładowarki, ale nie liczmy na cały dzień pracy bez dostępu do gniazdka. Nowe ultramobilne Dell Latitude są świetnym pomysłem na służbowego laptopa. Pomimo poręcznej i lekkiej formy znajdziemy w nim wszystkie elementy sprzętu biznesowego z wysokiej półki. Matowe lub dotykowe matryce, gniazdo stacji dokującej, rozbudowane funkcje bezpieczeństwa oraz świetną stylistykę i jakość wykonania. Tyle na dziś, do zobaczenia niebawem.